Puk, puk, puk. Dzień dobry, został pan zaproszony do Squid Game. W Squid Game chodzi o to walka o życie i śmierć.
Biorę udział.
Dalej się dowie pan w grze.
Biorę udział, nie obchodzi mnie, o co tu jest.
Dobrze.
Ważne, że wygram hajs.
To nie jest o hajs, tylko o pałeczki. Jedna pałeczka ma wartość 100 diamentów.
To już lepiej. Sprzedam je.
Dobrze.
Witajcie, gracze, w pierwszej grze. Pierwsza gra to czerwone, zielone. No Gratuluję, gracze, przeszliście pierwszą grę. Zapraszam po schodach do drugiej. Witajcie, gracze, w drugiej grze. Druga gra to szklany most. Jedno szkło jest hartowane, a drugie nie. Hartowane wytrzyma dwie osoby, a zwykłe wytrzyma żadne, tylko pęknie. Zaczynamy grę. Dobre szkło! Dobre szkło! Dobre szkło! Dobre szkło! Dobre szkło! Dobre szkło! Złe szkło! A! Pomocy! Pomocy!
Ja
Pomocy!
Wiem.
Dziękujemy za obejrzenie filmu Zjem cię 2. Zjadłem cię 2. Przepraszamy za wszystkie problemy, a aktorzy to Stasles 129, Kacper 2015 Sol i 16530. Polecamy do obejrzeć też dalsze filmy. Na przykład Zjadłem cię 3, jak będzie nakręcone. Ale na razie do Zjadłem cię 1 polecam. To do widzenia. Nara.